Witam, z tej strony Manaick, a ze mną jest...
Kino.
I jak widzicie, zaczynamy serię co-opa Saints Row'a trójeczki. Eee, to jest odcinek pilotażowy. Odcinek się będzie pojawiać e, dwa razy w tygodniu. Kiedy, Kino?
We wtorki, czwartki.
Dokładnie, na obu kanałach będzie perspektywa zarówno moja, jak i Kiny. A co, niech ma coś z życia?
Tak, nareszcie mogę nagrywać.
No. Może nawet kilku widzów jej przyjdzie.
Od ciebie? Już widzę te tłumy.
No, no, no.
I to ja mam taką prośbę do widzów Manaicka, no nie pchajcie się tak na ten mój kanał, no bardzo bym was prosiła. Dobra. Dlaczego ściągasz moich?
O.
Biegnę do...
Bo jestem piratem i ściągam. Ogółem się do jakiegoś czasu zabieraliśmy z nagrywaniem tej serii.
Tak. Miała być ona pierwotnie tylko na kanał Manaicka.
No, ale Kina zrobiła psikus, postanowiła sobie kupić komputer.
Tak, i możesz sobie nagrywać na ultra.
No.
Ciśniemy do przodu. No tak z kim tu walczy? Zabij totalnie.
Cały czas tym samym.
Ty tam ktoś na dole jeszcze mi się wydaje.
Tak, ta, którą rzuciłaś.
No przecież...
<laughs> Nawet lawa nawet nie potrafi zabić.
Słuchajcie, próbowaliśmy to, znaczy tak sobie zrobiliśmy małą próbę nagrania.
No, żeby zobaczyć, czy będzie dobrze zbierać, czy nas będzie... W ogóle jak wygląda ten koop.
Tak. I y, rzuciłam tą dupą o biurko i ona przez to umarła. A teraz rzuciłam, wyrzu wyrzuciłam ją <laughs> przez barierkę i przeżyła.
A teraz nie celowała w biurko. <laughs>
<laughs> Ni chuja, no ni chuja.
No widzisz, biurko jest bardziej śmiercionośne niż przestrzeń nad barierką.
Widzisz. No. Hitler. Boże, mój kot zwisa z drukarki. No dobra.
Ale będzie...
Looks like they're coming in from the lot.
Kurczę, podoba mi się, że tutaj taki jest co-op.
Kogo tam masz?
Idealny. Czyli, że biegamy koło siebie i jest normalna gra w singlu. O, dajemy autograf.
Tak, to jest fajne. Daj, ja mu dam ostatnio jak ten.
To jest ona.
Ciebie nie było. Ups! <laughs>
Ale coś poza tym?
yy, nie.
<laughs> Wybucha!
Dup.
Tak, ogółem filmiki się będą pojawiać. Będziemy tylko tutaj intro wywaliliśmy, bo tego jest za dużo na kanale.
Tak, dokładnie.
Tak.
Jak to miło i przyjemnie.
Takich trzeba zabijać.
Trying to get us all jail time.
Ale, o, oczywiście Steama nie włączyłem, no ale to już trudno się mówi.
Ja też.
E, jak widzicie, na filmiku chociaż tego nie widzicie, o, teraz widzicie, ja i Kina to bliźniaki.
Tak, jedno z jajo.
Nie no, czterojajowe, sorry.
Przepraszam cię bardzo, ja nie mam jaj.
Dobra, dwujajowe, dwujajowe.
<laughs> Może, mo, mogą być dwujajowe, możesz się zgarnąć.
Co, Kina, znowu nie masz broni?
Mam, spadaj.
<laughs> Tak, jak nagrywaliśmy to tutaj w tym momencie była wielka panika, Kina nie ma broni.
Po prostu ja, ja więcej nie chcę nagrywać serii z tym panem.
Ojej.
Notabene niedługo się pojawi jedna u mnie na kanale. <laughs>
Straszne.
Bawię się jak w Team Fortressie, podchodzę ci pod celownik.
No, no, no. Tylko wiesz, że jest ustawione, że dostajemy od siebie.
Wiem, dlatego zaraz umrę. Jak znam życie, dostanę od niego taką serię w plecy, że ino roz.
Nie, nie w plecy. <laughs>
A nie, dobra, nie będę ci strzelać po jajach, bo one mi się mogą przydać. Kina...
Nie widziałeś, jak kule odskakiwały? Żelazne jaja, baby.
<laughs> Good luck, my dear friend.
My dear friends? Co ty? Ruski akcent?
A, tak jakoś wyszło. Ciekawe, że jak gościa wywalę przez okno, to też się nie zabije.
Na pewno się nie zabije. A czemu tu się łapało w ogóle?
E.
A.
Nawet ci go nie zabiję, żebyś sobie go mógł złapać. I E wyrzucasz. Ciepnij nim przez okno, a nie go trzymasz.
O, chciałem wcelować w helikopter.
<laughs> Nienawidzę strzelać w helikoptery, nie wiem dlaczego.
Bo jesteś lama.
Sam jesteś lama, a jestem bóbr.
Tak. Dość często z tego co widzę mokry.
E, e, e.
Tylko taki łysy bubr.
Ja pierdolę.
<laughs> A co, może nie? Nie mam racji?
Kochanie, możemy o tym porozmawiać, jak wyłączymy Frapsa i nasze programy do nagrywania dźwięku?
Oj, tam czemu. Ja zawsze jak z tobą rozmawiam, mam włączony program do nagrywania dźwięku.
Wiem, a później robimy podkłady do pornosów.
No ba. Wiesz, że już ile na tym zarobiłem?
Może byś się podzielił w końcu.
Jak się podzielę, to będę miał wtedy jedno jajko.
<laughs> Nie no, ja ci zostawię jajko, jajko ci zostawię. Jak znam życie, też się przeturlał. Lamo, ja to zrobiłam z gracją. Prawie się wyjebałam, po czym się podniosłam i udawałam, że nic się nie stało.
Ja... Ja też. No, helikopterek był, helikopterka nie ma.
Au. Jedno mnie w tej grze tutaj na tym początku rozpierdziela, ta niekończąca się amunicja.
No, jest to fajne.
Powiem ci, że...
Czy fajne i takie troszkę mało realistyczne? <laughs>
Nie no, w tej grze coś jest mało realistyczne?
Nie, no przecież, nie, kochanie, ta gra jest pełna realizmu. Tutaj nic w ogóle, wiesz.
O, widzę cię, ale się tam zataczasz. O Jezu.
A no, popiłam wczoraj troszkę, no. Jezu, już, tam.
Wczoraj nic nie piłaś, kłamiesz.
Wodę piłam wczoraj.
No to musiałem mieć bardzo dużo pierwiastków z brudnych rur.
<laughs>
O, ścinka mała.
To u mnie nie było. Ale ogólnie, moi drodzy, y, pozwolę sobie zauważyć, że ta gra ma tak chujową optymalizację, y, że oczywiście lepszą niż ten dwójeczka, to jest, myślę, że jasne i logiczne.
To mnie była chwilowa. Optymaliza. O niebo lepszą. Nie, ale to jest naprawdę przerażające, że trójka chodzi lepiej niż dwójka na tym samym sprzęcie.
Tak mi zarzuciło. No, ogólnie fakt faktem, yy, zdarzają się tutaj ścinki, zdarzają się yy, spadki F P S-ów, które są tak totalnie z dupy, że... Ściągniesz tego snajpera?
Nie. No dobra.
Tak też można.
Strzelamy, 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 gincie, gincie! Nie! Co, psio! Bu! A!
Fuck.
Dlaczego nie strzelać w tą drugą stronę?
Strzelałam. I tu była taka fajna nasza rozmowa, że ja się śmiałam, że to ja przeżyłam, Manaick twierdził, że on.
<laughs> Tak. Ale w tym momencie jej przyznałem rację, że to ona.
Nie, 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 bo to był jednak on. Jak widzicie, to jest Manaick. Możecie poznać po jajach.
Ja tam uciekłem na dole. <laughs>
To co, myślę, że kończymy nasz odcineczek pilotażowy i widzimy się jutro.
Tak, myślę, że to na tyle starczy. Tak, jutro już w pełnoprawnym odcinku, także ode mnie see all.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę na obu kanałach mile widziane. Pozdrawiam was, Kina.
Do zobaczenia.